Elo, elo, ziomeczki, z tej strony Oligasior i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam drugi odcinek ze Slime Ranchera. Jak można zauważyć, ta gra działa trochę lepiej niż poprzednim razem. Ale dalej są lagi. Mianowicie tak. Poza nagraniem zebrałem te plorty tutaj, które mi te slajmiki moje wyprodukowały. Chcę powiedzieć tak, że mi te slajmy, niektóre z nich, że tak to ujmę, wspięły się po sobie, wyleciały, no i w konsekwencji zjadły mi Stony Henhena, którego tutaj schowałem w tej trawie. Dobra, plan na dzisiaj to znaleźć nowy rodzaj slime'ów. Ale najpierw to nakarmię was. Wy jesteście głodni, prawda? Tak, oni są głodni. Oni są głodni. Troszkę za głośno mam grę. Troszkę może ją sobie ściszę. O, teraz będzie ok. Dobrze, więc tak, może jeszcze trochę zacinać, ale szczerze mówiąc, ta gra troszkę lepiej działa niż ostatnim razem. I chcę wam powiedzieć, że dobiliście cel, jaki mieliście dobić. Jest to 30 subskrypcji. Jest na moim głównym kanale 30 subskrypcji, więc będą dwie nowe serie. Z czego to wam jeszcze nie zdradzę. Z czego te dwie nowe serie. Ale mianowicie jedna będzie Grom Horror, więc raczej jak są na tym kanale jakieś dzieci, to lepiej, żeby tego nie oglądały. A druga to będzie seria gry, która Jest miła, przyjemna. I są tam różne mody trybu gry. To jest taki a la survival, ale co to nie powiem. Musicie śledzić mój kanał, żeby się dowiedzieć. Właśnie! Zapomniałem powiedzieć, na każdym nowym odcinku Slime Ranchera będę pokazywał jakiegoś slime'a. I dzisiaj chciałbym wam pokazać własnoręcznie zrobionego przeze mnie różowego slime'a. Tak on wygląda, nie wiem, czy widać. Chyba widać. I tutaj na tym filmie jeszcze wam pokażę slime'a połączonego z slime'em, no tak jakby Largo slime'a, którego dzisiaj zrobimy, bo dzisiaj zrobimy połączenie dwóch slime'ów. Tam jest wielki Gordo Grubas. Tam. Czyli taki slime, z którego się dostaje klucz, ale dzisiejszy cel to jest połączyć dwa slimy i nie mowa tutaj o różowych. Mianowicie dzisiaj będziemy łączyć dwa nowe rodzaje slime'ów. F3 to był screenshot. Tak. Dwa nowe rodzaje slime'ów. Rodzaje, których jeszcze nie widzieliśmy. Witam bardzo. Dzień dobry, slajmiki. Cześć. Rock slime. Tak jest. To są kamienne slajmy. One jedzą warzywa. I je połączymy z kotami, które... Znaczy, co ja gadam? Je połączymy ze slajmami, które jedzą mięso. A jeżeli chodzi o mięso w tej grze, to naprawdę się trzeba starać. Więc jak zrobimy... Więc najlepsze połączenia właśnie w Slime Rancherze to są jak są slajmy, które jedzą owoce albo warzywa. Są połączone z jakimiś, które jedzą mięso. Bo wtedy nie trzeba się o kury martwić, a jedyne co tutaj jest mięsem to kury. I jeszcze jeden slime, jeszcze dwa kamienne. O, proszę bardzo. I tu już mamy kolejny nowy rodzaj slime'a, nie wiem czy tam widać. O, i proszę bardzo, mamy kolejną bardzo, bardzo, bardzo fajną rzecz, którą jest odkrycie mapy.
Proszę bardzo. I mamy teraz teren odkryty. I teraz pod my możemy sobie sprawdzać mapę, w jakim miejscu jesteśmy. I tutaj właśnie mamy, tak to ujmę, połączenie, czyli to, o czym wam mówiłem. I to są Largo slimy. No nie. One powstają, jak slime zje jakiegoś plorta danego rodzaju. Czyli uznajmy, jest na przykład slime różowy i zje właśnie, tutaj pokazuję, że z dwóch różnych się robi tak jakby jeden. I kolejnym slime'em tutaj już możecie rozpoznać. Widzicie tego szarego slime'a tutaj na rysunku? To jest Tabby slime, czyli mianowicie kotowy slime. I z nim właśnie połączymy kamiennego slime'a w dzisiejszym odcinku. Nie chcę też, żeby ten odcinek trwał dość długo. Trochę plortów widzę, że tutaj narobili. Tak jak mówię, na razie zbieram te różowe plorty, bo one się przydadzą, żeby jakiekolwiek pieniążki tutaj zarobić. Na sam początek w tej grze. Według mnie lepiej ta gra chodzi niż na poprzednim nagraniu. Slime Rancher 2 już nie będzie tak zacinać. O to możecie się już nie martwić, więc spokojnie. Tu jest jeszcze jeden plort. Widzę, że slime zrobi kolejnego. No, dawaj. Nie wiem, czy to jest dla was za głośno, czy nie. Jezu.
Dobra. Lecimy na farmę sprzedać te plorty i zarobić troszkę kasiory. Że tak to ujmę. I tym razem, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek i tak dalej, to... Znaczy, co ja gadam? Te różowe plorty sprzedam je i wydam na coś, co nie jest... Na coś, co nie jest ulepszeniem do naszej broni, tylko na coś, co jest ulepszeniem klatki dla slime'ów. I nie, nie będziemy ulepszać tej klatki, która tutaj jest przy różowych. Jestem tu, bo chcę jeszcze te plorty pozbierać. Maksymalnie na razie jedyne rzeczy, jakie możemy ulepszać. Znaczy maksymalnie ile rzeczy możemy mieć, zapomniałem powiedzieć, chyba. Maksymalnie możemy mieć 20 rzeczy w ekwipunku, to jest stack na razie. Ale potem będzie można mieć 30 stack, jak się ulepszy, potem będzie można mieć stacku, o ile dobrze pamiętam, 40, a potem 50 nawet. A jak się dojdzie do dużego poziomu klubu, jest taki Z-klub czy tam Z-klub, on się odblokowywuje po trzecim dniu w tej grze. Nie grania w tą grę, tylko w tej grze. Jest aktualnie drugi dzień, moja kamerka wam zasłania, znowu jej zapomniałem przesunąć. Slime Rancher 2 nie będzie tak zacinał, więc o to możecie się już nie martwić. Nie wiem, bo jak sobie grałem i zbierałem te plorty, to mniej zacinała, szczerze mówiąc, gierka. Mianowicie, widzę, że mam już wystarczająco na ulepszenie klatki. O, i proszę bardzo, o tą tutaj klatkę mi chodziło. Tu włożymy właśnie kamienne slajmy i połączenie tych slajmów z kotowymi.
A mianowicie teraz. Dlaczego tutaj? Właśnie, kupujemy ulepszenie High Walls, czyli wysokie ściany. I teraz mianowicie, dlaczego tutaj zrobiłem klatkę? Ponieważ tam, jak możecie widzieć, przejście takie. Oto przejście. Tu. To tutaj jest laboratorium do kupienia, na które sobie poczekamy dosyć długo, bo ono kosztuje bardzo, bardzo, bardzo dużo. Mianowicie kosztuje ono 10 tysięcy coinów. The Lab. I nawet jeśli bym chciał tutaj wejść, to jest zablokowane i się nie da. No właśnie. A mianowicie tam będzie potrzebne mega, mega, mega dużo różowych plortów oraz mega dużo kamiennych i kotowych. Dlatego kamienne i kotowe zawsze połączenie sobie robię tutaj, jak najbliżej laboratorium. Jezu, będę musiał za niedługo ulepszyć sobie energię i kupić jetpack. Ja idę teraz po połączenie slime'a, którego mieliśmy zrobić, oraz marchewki, ponieważ tutaj jak wejdziemy sobie w Slimepedię, Slimes, Rock Slime, one jedzą veggies, czyli warzywa. Jak ja dawno nie grałem w slimy. Nie tylko będę nagrywać Slime Ranchera i nie tylko te dwie serie, które mówiłem o specjał, że będę je nagrywać jako ten specjał. Obserwujcie mój główny kanał oraz ten, bo nie wiem, na który kanał wrzucę, że tak to ujmę, decydowanie o grze horror i wy będziecie decydować właśnie, w jakiej kolejności będę w nią grać. Piszcie w komentarzach, mianowicie. Jeszcze to wam wszystko wytłumaczę, jak to.
będzie działać i na jakiej zasadzie. Jak tu jest dużo marchewek. Ale się cieszę, że jest tak dużo marchewek. Bo marchewki to jest... Nie. Nie będziecie mi żreć. Przepraszam. Nie będziecie mi zjadać tych marchewek. To moje marchewki. Moje marchewki. To są dla moich slime'ów, nie dla dzikich. Przepraszam bardzo. Panie slime. Idź wolny. Bądź wolny. Właśnie. Jeśli myślicie, że jak slimy wpadną do wody, to umierają, to otóż nie. Bo twórca gry powiedział, że jak się wrzuci slimy do wody, to one wyskakują w randomowym miejscu jakimś, gdzie jest ich naturalne środowisko. Czyli przypuśćmy, wrzucisz różowego slime'a do wody i przyjdziesz na ten teren, to on się spawni na tym terenie, bo na przykład na jakiejś innej krainie się nie zespawni. Na przykład na ostatniej krainie, chciałem już powiedzieć jej nazwę, ale tego nie zrobię, bo nie będzie niespodzianki, jaka to kraina. Mam nadzieję, że tu nie ma tych stworów, o których myślę. Dobra, jeszcze ich nie ma. Ja lepiej stąd będę szybko spindalał, zanim się stworzą. Tylko żeby tu nie było kotowego plorta. Mianowicie, jak się... Może się też taki nieprzyjazny slime dla nas pojawić, ale... Jak on wygląda i kim jest i czym jest, to wam nie powiem. Czy to są kotki? Tak, jest kotek. Wystarczy mi jeden na razie. Dawać mi kotka! Kotek! Da mi slime!
I on je meat, czyli mięso. Czyli kury, kurczaki. Jak zrobię... Właśnie, tam już jeden zeżarł. Ja może lepiej stąd będę spindalać, bo tu się może zrobić coś niedobrego za kilka minut. Nie wiem, ile ten odcinek ma nagrania. Jeśli wyjdzie dłuższy lub krótszy niż 20 minut, nie szkodzi. Oho, dostałem maila od Tory West. Wiem też, że jak się tą grę skończy, to można dalej kontynuować tak jakby zabawę ze swoimi slime'ami. Więc jak się zakończy tą grę, jak my ją skończymy razem, widzowie, to ja nie będę kończyć serii, bo to będzie koniec gry, ale nie serii, bo przygoda będzie dalej tak jakby trwać jeszcze. Tu jeszcze są marchewki. Chciałbym też te plorty wziąć, ale nie mam wolnego slota. I teraz tak, właśnie, widzowie, teraz pytanie. Czy ja mam wyrzucić tego nocnego slime'a, co mam w ekwipunku, żeby zrobić sobie miejsce na coś? Żeby go zostawić. Piszcie mi w komentarzu pod tym filmem. O ile ktoś dotrwał do tej minuty. O, i 40 marchewek to jest maks. Tutaj widać, że jest zapełniony cały. W ogóle tak z ciekawości, też na tym naszym waganie, czyli tym, co wciągamy i wyrzucamy rzeczy, też jest tak jakby to zrobione. Ja muszę jak najszybciej i jak najprędzej sobie kupić jetpack. Bo jak kupię jetpack, to wtedy będziemy mogli przelecieć do tego miejsca, gdzie jest ulubione jedzenie kamiennych slime'ów. Co to za jedzenie? Nie powiem wam. Ale mianowicie to jest ulubione jedzenie, a ulubione jedzenia w grach, w sensie w Slime Rancherze, działają tak, że dostajemy podwójnie. Tak to ujmę, czyli dostajemy dwa plorty danego rodzaju. I lecą takie serduszka, jak slime zje ulubione jedzenie. A jeżeli ktoś mi nie wierzy, że 20 to jest na razie stack, to spróbuję wciągnąć więcej marchewek. I co? Nie mogę. A więc dlatego. Tutaj mamy na naszym waganie, tak jakby pod spodem, nie wiem, czy to widać.
Jak mamy taki jakby licznik. To jest zapełniony na pomarańczowo, bo mam pełen stak tych marchewek. Dobra. I teraz tak, kupiłem te wysokie ściany nie bez powodu, ponieważ kotowe slajmy, czyli te koty, są bardzo, ale to bardzo problematyczne. Ponieważ gdy im się chce bawić i albo nic po prostu nie robią, to one wysoko skaczą. I właśnie mogą wylecieć z klatki. A to jest bardzo, ale to bardzo niefajne. I to bardzo, bardzo niefajne. Alanek? O, Alanek przyszedł. Cześć, Alanek. Przywitaj się z widzami. Tutaj patrz.
Cześć, cześć. Co to za kolutki z kolcami?
To są kamienne slajmy. One jedzą warzywa. No i tutaj na marchewki się rzucają. A Aneka, ty nie powinieneś iść spać zaraz? O! Nie chwal się prezentami, które dostałeś na urodziny. No i mamy pierwszego kamiennego plorta. Czekajcie chwilę, bo przypadkiem wciągnąłem slajma zamiast plorta. Alanek, idź do mamy, bo mama cię wołała z tego, co słyszałem.
Dobra, papa widzę.
Papa widzowie powiedział. O, i mamy kamiennego plorta. Właśnie. Kocie? Czy ty masz ochotę, aby to zjeść? Patrzcie teraz. Tada! Kotowy kamienny slime. I te kotowe kamienne slimy Largo są problemem, ponieważ
To może was ktoś sakować.
akurat tego nie może zrobić. Nie słuchajcie go, widzowie. Ale zostawcie lajka i subskrypcję na tym kanale. No Jezu, one mnie biją tymi swoimi kolcami.
A właśnie, jak już widzieliście to połączenie, akurat ten Largo jest strasznie, ale to strasznie problematyczny, bo Largo kotowe slajmy, czyli te połączone, jak im się zachce skakać, to mogą na tyle wysoko skoczyć, że nawet wyskoczą. I teraz wam pokażę połączenie tego slajma w moim wykonaniu. Proszę bardzo. Własnoręcznie zrobiony. Nie wiem, czy go widać. Tak oto wygląda. Przeze mnie zrobiony. Ten film za chwilę będę kończyć. Jezus Maria. Ja zaraz zginę. 10 HP. Jezus Maria. Dobra, to jest strasznie ryzykowne. Może ja zaczekam, aż mi się życie odnowi. Ja pamiętam, że one biły tylko jak się zmieniały w kulkę, a tak normalnie nie. Jezus Maria. O! Dobra, jest w klatce, już przez chwilę myślałem, że już szedł i proszę bardzo. I co? I teraz jakiś z tych slime'ów się rzuci na tego kotowego plorta i go zje i one się tak będą właśnie mnożyć. Mówię wam, za chwilę jakiś z nich zje tego tutaj. Dobra, najwyraźniej nie są zainteresowani. Dobra, ja idę sprzedać te plorty, które mam przy sobie. Te kamienne. Zobaczymy sobie ich cenę. I ja będę kończyć ten materiał. Nie wiem, ile trwa. W każdym razie pokazałem wam na tym odcinku to, co chciałem pokazać.
Spróbuję jakoś ogarnąć, żeby nie ścinało aż tak bardzo na tych nagrywkach. I ile one są warte? 18 monetek. No to już więcej. Bo te różowe były warte 7 albo 6. W ogóle tak z ciekawości, o ile dobrze pamiętam, maksymalna cena tych różowych wartości to jest 9, a minimalna to jest chyba 5. 5 albo 6. Zaraz zobaczymy, czy się zrobił kolejny Largo. I co? No oczywiście, że się zrobił zjadły. Dobra. Ja im tutaj dam jedzenie, pozbieram te plorty, które tam są w tej klatce. Posprzedaję je. Się widzimy w następnym materiale. Eldo.